Witam na kanale INZET. Dzisiaj pokażę Wam prostą animację w programie OpenToonz. Jest to prosty program do animacji. Można animować tekst, rysunki, różne kształty i takie inne rzeczy. Zaczniemy może od prostej animacji. Zrobimy kółeczko. Wybieramy z lewej strony narzędzie rysowania obiektów. Przytrzymując Shift i lewy przycisk myszki rysujemy sobie kółeczko. Od razu go pokolorujemy, żeby był bardziej widoczny. Po prawej stronie na linii czasu pojawił nam się tutaj element i pierwsza klatka w naszym filmie, w naszej animacji. Jak zrobimy na drugą, widać, że tego obiektu nie ma. Ustawimy sobie od razu środek naszego obiektu tutaj i wybierzemy pozycję i ustawimy sobie początek animacji, nasze kółeczko poza wyświetlaną częścią naszej animacji. Jest to ten biały prostokąt i pierwsza klatka. Przeciągnijmy sobie tutaj tą pierwszą klatkę do klatki 12 i na klatce 12 zrobimy nasz obiekt w tym miejscu, na środku i na dole. Zrobimy tak, jakby się ta kula, ta piłka odbijała i wypadała za ekran. Jak możecie zobaczyć, w pierwszej klatce mamy taki kluczyk i na 12 też mamy taki kluczyk. To są tak zwane keyframe, czyli ważne momenty w naszej animacji. Mamy na razie dwa i jak sobie po kolei klatki zobaczymy, to widać, że od tych dwóch momentów, keyframe'ów, komputer sobie wygenerował animację od jednego punktu do drugiego. Teraz przeciągniemy sobie aż do klatki 24 i w klatce 24 zrobimy nasze kółeczko, jakby się odbiło i wypadło za ekran. I jak widzicie, możemy sobie po kolei też zobaczyć, jak to będzie przebiegało. Więc zobaczmy, jak ta animacja będzie wyglądała. Tu sobie zapętliłem. Gdy nie zapętlę, zrobi się tylko raz. I teraz możemy wygenerować sobie naszą animację, nasz filmik do formatu MP4. Może to chwileczkę potrwać. W naszym przypadku długo to nie było, ponieważ nasz plik nie jest, nasza animacja nie jest taka wielka. Sprawdźmy, co z tego wyszło. Utworzył nam się plik MP4.
No, pierwszy raz było troszeczkę skakało nam, drugi też, ale następne już widzicie, że animacja idzie. Widzę, że nie wyleciała nam piłeczka poza ekran. Sprawdźmy, co się tutaj stało na klatce 24. Szczerze nie mam pojęcia. Powinno nam wypaść. Zrenderujemy to jeszcze raz. Może jakiś błąd przy przetwarzaniu. Sprawdźmy teraz. O, teraz widzimy, że piłeczka opuszcza ekran. Dobrze, to na tyle. Jeżeli podobało Wam się wideo, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli chcecie następne takie wideo na temat programu OpenToonz. Dziękuję, pozdrawiam.